Dzień dobry, witamy Was serdecznie na Masie Nie Masie Lipcowej. Dzisiaj takie... Halo? Dobra. Halo, halo? Dzisiaj takie specjalne wydanie naszych comiesięcznych przyjazdów. Spotkaliśmy się tutaj w kilku miejscach. Najdalej przyjechała teraz dwuosobowa grupa z Fordonu. Byliśmy też z Bielaw, z Toruńskiej, Szwederowa i z Kapuścic, tak. Cieszymy się, że przyjechaliście. Za chwilę rozpoczniemy nasze dzisiejsze wydarzenia, czyli wybór rowerowej Miss Lata i rowerowego Mistera Lata oraz wręczenie nagród i dodatkowy konkurs dla osób, które rywalizowały w ramach rywalizacji o tytuł rowerowej stolicy Polski w naszej grupie Bydgoskiej Masie Krytycznej. I oczywiście, jeśli ktoś jeszcze nie zaczął, to zapraszamy do ogniska, do rozpalania, pieczenia kiełbasek.
Jedzenie kiełbasek. Gotujemy moją kiełbasę.